Obudziłam się, teraz będziemy to wszystko rozwijać i będziemy to wszystko jakoś układać, żeby to ładnie się prezentowało. Mam trochę takiego chaosu na głowie, trochę grzywka mi spadła, ale to raczej kwestia tego, że się przebierałam teraz. I po prostu sobie tak wyciągam. O! I może teraz się wydaje, że te loki aż za mocno zakręcone, ale chwilka. Biorę taki wosk od T G, Bad Head, Troublemaker i zaczynam po prostu tak. Fuh. Ja w ogóle to pachnie bardzo przyjemnie. Fu. Fu, chwilę. Teraz bierzemy szczotkę i sobie tak rozczesujemy. W ciągu dnia te loczki trochę się wyprostują, ale generalnie fajnie jest, nie? Właśnie przez ten spray w wosku, oj, <laughs> wosk w sprayu, te loki nie wyglądają jak taki totalny chaos. Tak to się prezentuje. Moim zdaniem bardzo, bardzo ładnie. No, zobacz. Nie no, patrz jak ładnie. Możemy też trochę jeszcze dodać tego wosku. Będzie w ogóle mega. Tak. Nie no, ładnie to się prezentuje. Ach, kocham to. Dobra, jeszcze może trochę wosku. Ale tak bardziej na końcówki. Ale może się wydawać, że tak dużo go psikam, ale on po prostu przyszedł mi jakiś taki zepsuty i on prawie się nie psika, więc... O, trzeba tak go. Mhm, jeszcze może trochę. Jeżeli Ci się wydaje, że ten skręt jest za mocny, to pamiętaj, że w ciągu dnia to wszystko się trochę wyprostuje. O. Nie, no pięknie. Zaobserwuj mnie, buziaki.